Pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku o drugiej trzydzieści naszego czasu odbyła się kolejna edycja The Game Awards. Więc cóż, parę fajnych rzeczy, parę fajnych trailerów się tam pojawiło, więc omówmy to. Jedziemy. Zasadniczo całe to show składa się z dwóch takich zasadniczych części. Pierwsza część to jest po prostu no, rozdanie nagród i wydaje mi się, że większość ludzi bardziej interesuje się tą drugą częścią, a ta druga część to po prostu światowe premiery różnych trailerów, różnych materiałów z gier, czy zapowiedzi nowych, jeszcze nieznanych, e, do tej pory gier. Nagrody, wydaje mi się, są takim dodatkiem, dlatego no, najpierw szybko je omówię, omówię właśnie najważniejsze kategorie i czy uważam, że zasłużenie, e, ta gra dostała taki tytuł, a potem przejdziemy do tych fajniejszych rzeczy, czyli do premier. Zatem jedziemy. Jeżeli chodzi o nagrodę, no to oczywiście najważniejszą nagrodą jest Game of the Year, czyli gra roku. I tutaj w sumie duże zaskoczenie, bo nominowane było Uncharted cztery i właściwie można było zakładać, że ta gra dostanie ten tytuł, ale nie, jednak okazało się, że wygrał Overwatch. I muszę przyznać, że w sumie mimo że bardziej kibicowałem na przykład Doomowi, aby zdobył tą nagrodę, to wydaje mi się, że jest to słuszny wybór, jak najbardziej. Zwłaszcza gdy spojrzy się na to w ten sposób. Uncharted cztery to naprawdę piękna gra, dobrze zrobiona, e, ma fajny główny wątek fabularny, który wciąga, ma świetne po prostu, świetnie zagrane postacie, ale jednak to jest kolejny Uncharted i tak naprawdę nie ma zbyt dużych zmian, e, dla tej serii. No i w ogóle ta gra do tego gatunku gier akcji rozgrywanych z perspektywy trzeciej osoby za wiele nie wnosi. A Overwatch to właściwie taki fenomen, bo naprawdę masa, miliony ludzi w to gra, e, gra się świetnie sprzedała, ciągle jest aktualizowana, ciągle właśnie Blizzard dodaje nowe mapy, e, nowe tryby, ciągle pojawiają się też nowe te krótkometrażowe filmiki animowane, które nam przybliżają ten świat gry. No jest to właśnie taki ogólnoświatowy fenomen i gra, która no naprawdę osiągnęła spory sukces, mimo że właśnie Blizzard wcześniej nie miał doświadczenia z takim, z takim typem gry. I właśnie jest to gra, która w sumie czerpie z istniejących już gier, właśnie takich hero shooterów. To jednak właśnie wprowadza na tyle unikalnych zmian, że, że tworzy właśnie zupełnie coś nowego. Także mimo że sam nie wybrałbym Overwatcha jako gry roku, to uważam, że to jest dobry wybór. Na szczęście Doom też został doceniony, bo dostał nagrodę za e, muzykę e, i za sound design i dostał też nagrodę za Best Action Game. Także popieram, bo naprawdę Doom jest świetny, jeśli jeszcze nie graliście, to polecam. Natomiast w kategorii Best Action Adventure Game e, nagrodę zdobył Dishonored dwa. Jeszcze nie grałem, właśnie płytka z grą do mnie jedzie, E, także niedługo sam się przekonam, czy rzeczywiście to jest taka dobra gra, ale już nie mogę się doczekać. Najlepszą grą w kategorii Best Sports or Racing Game, to właściwie dziwna kategoria, czyli właśnie najlepsza gra sportowa albo wyścigi. <laughs> No, wygrało Forza Horizon trzy. Też nie grałem, ale sądząc po ocenach, to, to warto zagrać. I chciałem się jeszcze zatrzymać chwilę nad taką w sumie mało istotną, wydawać by się mogło, nagrodą. To była nagroda Games for Impact, czy coś takiego, generalnie takie gry, które no, zmieniają świat. Było kilka, kilka właśnie ciekawych nominacji. Wygrała gra pod tytułem That Dragon Cancer. Jest to przygodówka point and click, która generalnie w pewien sposób opowiada historię syna e, twórcy gry, który no, dosyć młodo e, został zdiagnozowany, że właśnie ma bardzo rzadki guz, bardzo rzadki e, przypadek raka. No i po prostu to jest gra o, o jego życiu, tak jakby. Także tematyka dosyć e, ciężka, gra w ogóle została ufundowana przez Kickstartera, a, ale wydaje mi się, że właśnie pomysł na taką nagrodę jest bardzo ciekawy i, i bardzo dobry, bo właśnie pokazuje, czym e, mogą być gry, że nie tylko koniecznie rozrywką, ale mogą też właśnie przekazywać naprawdę takie osobiste historie. No i właśnie widać było, gdy twórca gry przyszedł e, odebrać nagrodę, to naprawdę autentycznie się wzruszył. Ja się też wzruszyłem, także bardzo, bardzo fajny moment na tym rozdaniu nagród. No i jeszcze z takich ważniejszych nagród to była nagroda za najlepszego R P G A. I tutaj w sumie spodziewałem się, że Dark Souls trzy zdobędzie tę nagrodę, ale zdobył właściwie dodatek do Wiedźmina, także nie gra, a dodatek, ale no nie skończyłem <laughs> jeszcze tego dodatku, muszę się przyznać szczerze, ale widziałem już kilka pierwszych questów, wiem, że to jest dobre, bo, bo to Wiedźmin, także rozumiem, czemu dostał tą nagrodę akurat ten dodatek. Jest jeszcze jedna kategoria, o której chciałem porozmawiać, to jest kategoria za Best Performance, czyli po prostu za najlepszego voice actora w tym roku. E, nagrodę zdobył Nolan North, czyli odtwórca roli Drake'a e, z Uncharted cztery. Oczywiście też mi się wydaje, że to było zasłużone, no bo gość jest świetny i to nie tylko w Uncharted, ale też w innych grach się pojawia i zawsze, zawsze wyróżnia się e, jakością właśnie swojego performance'u. Jednak ciekawą rzeczą, na którą zwróciłem uwagę, gdy odbierał nagrodę, było to, że skrytykował e, strajk e, voice aktorów, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Stanach właśnie trwa teraz strajk. Generalnie wszyscy ci voice aktorzy, którzy pracują przy grach, tacy pomniejsi, właśnie nie tacy znani jak e, Nolan North, e, uczestniczą w strajku, chcą generalnie nieco lepszych warunków, jeżeli chodzi o kontrakty, które dostają. I właśnie głoszą takie hasło, że performance matters, czyli że właśnie to, jak postać jest zagrana, naprawdę dużo znaczy dla gry i właściwie no, wpływa na jej odbiór. Z czym ja się w sumie zgadzam. Więc dlatego aktorzy chcą być traktowani trochę lepiej. No i właśnie Nolan North, gdy odbierał tę nagrodę, skrytykował e, ten strajk. Generalnie tak trochę zadrwił z tego hasła, czyli performance matters, e, I powiedział, że owszem, performance matters, ale chodzi o właśnie twórców, o programistów i tak dalej, bo bez nich właśnie nie byłoby gry i wtedy aktorzy by nie mieli znaczenia. Dla mnie to było nie fair, bo koleś właśnie odbiera kolejną nagrodę. Eee, na brak roboty nie narzeka, bo właściwie jest w każdej grze. Chwali się też właśnie, że właściwie już od dziesięciu lat pracuje z Naughty Dogiem, bo no w każdym Uncharted on jest Drake'iem. E, także no nie ma właśnie takiego w sumie odniesienia, jeżeli chodzi o to, o co walczą e, ci pomniejsi aktorzy, którzy nie mają tyle szczęścia, którzy po prostu e, mają mniejsze zlecenia e, i nie są tak rozpoznawalni. No to taka mała dygresja, teraz przejdźmy już do tego, co właściwie większość osób oglądających ten show najbardziej interesuje, czyli właśnie te premierowe trailery. Jedziemy! Przede wszystkim pojawiły się nowe materiały z Zelda Breath of the Wild. No ja Zeldę i tak wiem, że będę chciał ograć, więc tak naprawdę te trailery nie zmieniają mojej opinii o tej grze. Jeżeli już, to tylko bardziej mnie nahypowują. Był właśnie najpierw trailer pokazany, a potem był taki krótki fragment gameplayu, gdzie generalnie jacyś dwaj goście z Nintendo grali sobie. To, co mnie martwi jednak, jeżeli chodzi o te trailery i jeżeli chodzi o ten gameplay, to że framerate jest strasznie słaby. Nie wiem, czy to po prostu jakiś taki build akurat niezoptymalizowany, bo chcieli pokazać najnowszy content, więc wzięli takiego builda, jakiego mieli, ale jest to trochę niepokojące. Premierę miał też trailer do Bulletstorm Full Clip Edition. To jest generalnie remaster Bulletstorma. Moją opinię o Bulletstormie znacie, jeżeli nie, to w opisie filmu albo gdzieś tutaj wrzucę linka do mojego materiału o tej grze. Uważam, że to świetny shooter i bardzo, bardzo jaram się tym remasterem. Gra ma działać w sześćdziesięciu F P S-ach na P S cztery i na Xbox One, ma działać w cztery K na P S cztery Pro. No oczywiście wyjdzie też wersja na P C-ta. Oprócz tego będzie można sobie podmienić głównego bohatera na Duke'a z serii Duke Nukem z jakiegoś powodu. Znaczy chyba z takiego, że Gearbox wydaje tą grę. No ale <laughs> ciekawy pomysł. Oprócz tego będzie też dodany nowy tryb w kampanii, to znaczy kampanię będzie można przejść w takim e, overload mode, jak, nie pamiętam jak oni to nazwali, ale właśnie w takim trybie, gdzie generalnie od początku mamy dostęp do wszystkich broni, więc możemy się naprawdę pobawić z tymi wszystkimi e, skillshotami. Także Bulletstorm Full Clip Edition mocno czekam. Na scenę też wszedł Hideo Kojima, a który właśnie odebrał e, nagrodę The Icon Award, bo nie mógł odebrać jej w zeszłym roku, bo wiadomo, była ta cała akcja z Konami i tak dalej. E, więc odebrał nagrodę, no i przy okazji pokazał nam też nowy trailer swojej gry, gdzie znowu nie widzieliśmy żadnego gameplayu, znowu nie wiadomo o co chodzi, ale pojawił się Mads Mikkelsen, jeżeli nie znacie tego aktora, to ostatnio mogliście go widzieć na przykład w Doktorze Strange'u grał tego głównego złego typa. Także wow, <laughs> w sumie, mimo że nic nie wiem o tej grze, nie wiem o co chodzi, jeszcze nie widzieliśmy żadnego gameplayu, to się jaram chociażby tym faktem, że będzie tam Mads Mikkelsen. Na sam trailer oczywiście jak zwykle bardzo ciekawe wizualnie. I podobno to był trailer generowany real time na P S cztery Pro, więc niby, że mają taki świetny silnik, że ta gra będzie wyglądała, no zobaczymy. Jedną z takich zapowiedzi gier, o których nic wcześniej nie słyszeliśmy, była zapowiedź gry Dauntless. I to z tego, co zdążyłem się zorientować, nie po samym trailerze, bo w trailerze w sumie nic z czego się nie dowiadujemy na temat gameplayu, ale wszedłem sobie na stronkę gry i tam się dowiedziałem, że to będzie taki koopowy, online'owy R P G, gdzie będziemy walczyć z wielkimi bestiami. W sumie przypomina mi trochę mieszankę Dark Souls, jeżeli chodzi o walkę, przynajmniej z tego co widziałem po krótkich filmikach, które są na stronce, Dark Souls i Monster Huntera. Styl graficzny bardzo mi się podoba, sam pomysł na walkę z wielkimi bestiami w koopie też mi się podoba, także gra wygląda ciekawie moim zdaniem. Na tej prezentacji mieliśmy też okazję zobaczyć nowy fragment gameplayu, a właściwie fragmenty gameplayu z gry Prey, tworzona przez twórców odpowiedzialnych za Dishonored i Dishonored dwa. I cóż, to wygląda mi na taką mieszankę troszkę Dead Space'a, trochę Bioshocka, no i oczywiście z domieszką Dishonored, zwłaszcza w sumie interfejs wygląda bardzo podobnie. No i to, że właśnie gameplay jest, wydaje się przynajmniej po trailerach, taki bardzo otwarty. Mamy też właśnie dużo różnych ciekawych umiejętności, które pozwalają nam przemieszczać się w ciekawy sposób. Na przykład jest tam fragment, gdzie zmieniamy się w kubek, a właściwie jakby wchodzimy, wnikamy w kubek i możemy wtedy się przedostać e, przez okienko. Wygląda tylko na to, że gra nie będzie raczej skradanką, a walka będzie bardziej otwarta. Mamy giwery i nie wygląda na to, by były tam jakiekolwiek mechaniki skradania się, co w sumie może być ciekawą odmianą, czyli właśnie taka ilość opcji w połączeniu z mechanikami, które no jakby nie zachęcają nas do tego, by się skradać, tylko właśnie do otwartej walki. Może z tego wyjść naprawdę ciekawa gra. No ja się Preyem jaram, powiem szczerze. Chyba jedną z takich największych, najbardziej oczekiwanych atrakcji, jeżeli można tak powiedzieć o, o tym, była prezentacja dłuższego fragmentu gameplayu z Mass Effect Andromeda i wow, wyglądało to dobrze. Wygląda na to, że planety będą naprawdę rozległe i że będziemy mogli je eksplorować sobie w miarę dowolnie. Trailer sugerował, że będzie duży nacisk na zbieranie surowców, właśnie na eksplorację, na crafting, ogólnie właśnie taki motyw przetrwania, więc jest to w sumie element, którego do tej pory nie było w serii Mass Effect i powiem szczerze, że ma to sens z punktu widzenia fabularnego, że właśnie jesteśmy takimi odkrywcami w tej nowej galaktyce i musimy walczyć o przetrwanie i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to, to może wprowadzić ciekawą dynamikę do tej serii. Oprócz tego, no, gra wygląda o wiele lepiej niż poprzednie. Ten fragment, gdzie pokazywane jest miasto, eksploracja miasta, rozmowy z postaciami. No wygląda to o wiele lepiej niż poprzednie Mass Effecty, no ale w sumie nie ma się co dziwić, bo Mass Effect trzy już jest, nie pamiętam kiedy wyszedł, ale naprawdę dobrych kilka lat temu. No jeszcze przecież to była gra na poprzednią generację. Mam tylko nadzieję, że nie wykorzystają podobnej struktury jak to było w Dragon Age Inquisition, gdzie po prostu musieliśmy robić jakieś pierdołowate zadania, żeby zbierać punkty, żeby móc odblokować kolejną główną misję. Że mam nadzieję, że ten crafting i te zbieranie surowców będzie tam tylko po to, żebyśmy mogli zebrać sobie na przykład surowce na nowszy, lepszy pancerz, a nie koniecznie zbierać właśnie jakieś pierdoły dla jakiegoś typa, żeby móc ruszyć fabułę dalej. Swój mały debiut miał też trailer do nowego Shovel Knighta, który będzie prequelem. Tytuł to jest, czekajcie, sprawdzę. Shovel Knight Specter of Torment. I wygląda to, że będziemy mieli do czynienia z inną postacią, niekoniecznie z Shovel Knightem, a właściwie nie to, że niekoniecznie, a na pewno nie z Shovel Knightem, bo widać w trailerze, że jest zupełnie inny sposób poruszania się. Ale no, jeżeli ktoś lubi Shovel Knighta, to to pewnie będzie dla niego dobra nowina, że zostanie po prostu więcej e, tego gameplayu, który mu się podobał, tylko w nowej formie, z nową postacią. Także, no, będzie nowy Shovel Knight. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o tą część z premierowymi trailerami. Nie było w sumie tego dużo, nie było też jakoś dużo mega zaskoczeń. Jeżeli już właśnie pojawiało się coś nowego, to były to raczej takie mniejsze gry, właśnie w stylu Shovel Knighta czy Dauntless. I właściwie ja to głównie czekałem na ten premier gameplayu do Andromedy i się nie zawiodłem. No, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!